Siemka, z tej strony Michał z kanału Młody Michał Game i dzisiaj wam nagram już trzeci odcinek z Grand Theft Auto 5. Oczywiście online, a więc przechodzimy do odcinka. Dzisiaj zrobimy sobie parę napadów. Wybiorę się szybko na GPS-ie jakiś sklep najbliższy. No niech będzie tutaj. Mamy blisko, a więc jedziemy jak najprędzej. Dobra, jedziemy. Jak nie wiedzieliście się, co w poprzednim odcinku się stało, a więc to wpadajcie od razu, jak najszybciej oczywiście. Pamiętajcie, nam jakby zdobijemy pod tym odcinkiem 10 łapek w górę, albo nie, niech będzie 5. Jak wbijemy 5 łapek w górę, to stworzymy serię z... To stworzymy po prostu, będzie tutaj... No będziemy z innym youtuberem grali w online. Tak powiem. Rabuj. Rabuję, rabuję, rabuję. Szybko. 1000 dolarów tylko. To tak mało. Uciekam. Uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, teraz muszę uciekać. Jadę, skręcam w małą dzielnicę. Zawracam i jadę tędy. Skręcam. Dobra, po prostu wczujcie się w to. Jedziemy. Ruszać. Jedziemy. Co jest? Dobra, nie widać nas. Muszę pojechać pod jakiś most, żeby mnie nie zauważyli. Ła! Ała! Szukają nas. Czysto. Dobra, pierwszy napad zrobiony, widzowie. Robimy jeszcze jeden. I później jak to skończymy, to może zrobimy bitwę o Cayo Perico. Nie, szturm na Cayo Perico. Nie wiem, pojedziemy na pewno do garażu naszego.
I nie wiem. I może trochę pojeździmy na ciężarówce. Bo przecież mamy taką pracę tamtąd szybko. Dobra, wysiadam, szybko zaparkowane. I od razu napadzik, napadzik, napadzik. Łapy. Zginął. Nie chciał podnieść łap. Czysto, muszę uciekać. Na razie nie ma tu policji, dobra. Jadę. Gdzie tu pojechać? Wiem, do barbershopa.
Nie, następny sklep.
Albo nie, w następny skręt wjadę. Wtedy będzie najbezpieczniej.
Następny sklepik.
Dobra. Jak zgubię policję, robię jeszcze następny sklep. Muszę teraz uciekać. Co jest? Kanały burzowe. Nie mamy szans, nie mam szans. Muszę uciec. Uciekam do kanałów burzowych. Jadą za mną. Co jest? Szukają mnie. Okej. Dobra, jedziemy. Jadę w głąb tych kanałów. Albo wyjeżdżam, ta, bo mnie już mogą zgubić. Za chwilę. Co jest? Dobra, teraz widzowie, jak uciekliśmy przed policją, musimy największy skok zrobić. A więc co? Skaczemy po prostu. No co jest? Dobra, to skaczemy. Skaczemy i później robimy sklepik.
Powiedz, że na helikopter polecimy i helikopterem będziemy robić napady.
Albo wiem, pojedziemy po helikopter i zrobimy tam napad wtedy.
Helikopterem napady.
No, zrobimy wtedy helikopterem mi napady. No. Gdzie jest moje fuga? Dobra, jadę. Dobra, dzwonię.
Mors Mutual, how can I be of service? I can do that.
Przecież to możemy tylko raz skoczyć i już ich przebijemy. 13 metrów tylko niektórzy mieli.
Aha, i spełnić jak najmniej. A no to to jest łatwe.
Co jest? Czemu mi się to nie zaliczyło?
Czy to jest podróba?
Dobra, to podróba chyba. Okej. To wsiadamy do helki i lecimy zrobić napadziki.
Nie ma napadzików.
Lecimy.
Za chwilę zrobimy. Tylko musimy pobić ten rekord.
To jak zrobimy ten rekord? Kanały.
Jedziemy. I szybko po helikopter i skaczemy z tej największej wysokości. O, ładny ten helikopter. Podobny do mojej czapki i do mojego auta. Super. Dobra, lecimy. Dobra, skaczę. Spadochron. I co jest? I co jest? Co jest? Dobra, widzowie, teraz wam mój kamerzysta wam pokaże wszystko tutaj. Możecie sobie tu przeczytać, o. Proszę, nie zabraniam. Tutaj macie rejestrację. A tu macie naszego GPS-a, gdzie jest sklep. Teraz właśnie mój kamerzysta was odsuwa i robimy napadzik na sklepik. Dobra, widzowie, i po tym napadziku już skończymy ten odcinek. No i po prostu będziemy nagrywać na zapas gdzieś takie z 5 odcinków, a więc będzie daily na pewno. Musimy czekać 20 sekund, nie wiem czemu.
Bo jest koniec trybu.
Bo jest wtedy koniec trybu pasywnego, a więc musimy po prostu tyle czekać. Teraz mój kamerzysta wam to pokaże. Cyk, już się zniknęło. Robimy właśnie napad.
Bierzemy samemu hajs. Oczywiście samemu bierzemy, bo czemu nie? Oczywiście teraz musimy uciekać. I trochę dużo tej policji i helikopter nas goni już od razu. Przyleciał. Bombarduje nas, ktoś tam pomaga. Co się tu stało? A więc do zobaczenia, cześć!